Przemysław Dzwoniarek, mimo pewnie tego, że jesteś bardzo niezadowolony, musimy powiedzieć, że ta pierwsza runda, zwłaszcza zapasy, były pod, no, stały pod znakomit, na znakomitym poziomie. To też powiedz, jakie twoje pierwsze przemyślenia na, na temat tego skończenia. Czy ty faktycznie już nie miałeś siły, aby gdzieś tą gilotynę wybronić?
<clears throat> Wiecie co, dopiął to od razu, nogi miał spięte, no czysto to mi wpiął, tak, zostawiłem tą głowę przy zejściu. No kurde, błąd przy pracy tak naprawdę. Wiecie co, no mogłem gdzieś tam się chwilę bronić, no ale czułem to naprawdę dobrze, wpię- dobrze było wpięte, więc szkoda było zdrowia, mi się wydaje.
Mhm. Jak z twojej perspektywy wyglądały te zapasy Marka, bo, bo tutaj rozmawialiśmy sobie prywatnie, on też jest zapaśnikiem, więc czy byłeś zaskoczony tym, że tak łatwo udawało ci się obalać?
Wiecie co, wiedziałem, że sobie poradzę z nim w zapasach, ponieważ robię u siebie w klubie, ale tam na sparingach z chłopakami, co ważą sto szesnaście kilo, są silniejsi, więc wiedziałem, że Mark jest bardzo silny, ale wiedziałem, że sobie dam z tym radę, choć też czekałem na jego zejścia, tak, tak naprawdę licząc, bo miał takie akcje typowe w tych wszystkich walkach, że taki zamachowy sierp i po nogę jedną schodził. Czekaliśmy na to, ale on w ogóle e, nawet ciosu nie zadawał, nie? Tylko dwa razy kopnął, wiedział, że będę chyba robił to, te zejścia, czekał na nie, więc też się dobrze przygotował.
A co się stało w tej drugiej rundzie w kwestii kondycji? Bo ta pierwsza była całkiem na niezłym tempie w parterze przewalczona, a w drugiej zdawało się, kiedy wstawaliście do stójki, jakbyś mocno opadł z sił.
<clears throat> Wiecie co, troszkę odpadłem. Może nie aż tak fest. Wiecie co tak naprawdę się stało? Odcięło mi e, prądu w rękach. Tak mi się zajechały ręce, miałem też za mocno te tejpy zrobione. E, no nie mogłem nawet ciosu, nie mogłem tej ręki podnieść. Czułem się <laughs> po prostu, serce tutaj, e, płuca było ok, tylko ręce miałem jak z kamienia, dwadzieścia kilo jakby przywiązane do nich.
Jak wrażenia po tym debiucie? Na ile walk masz kontrakt, Przemek, i, i czy na pewno jeszcze wrócisz tutaj?
Wiecie co, chcę wrócić i mamy, bardzo chcę, jest to fajna atmosfera naprawdę na poziomie europejskim gala K S W. E, mam walk na cztery podpisany kontrakt. Myślę, że drugą chciałbym zrobić tak na jesień, koniec roku. Oczywiście wygrać, pokazać się, żeby dalej <laughs> mieć szansę i otwarte bramy w K S W.
No nie wiem, czy koledzy się zgodzą, ja bym chętnie cię z Marcinem Trzcińskim zobaczył.
No szczerze, jak zestawią nas włodarze, to nie ma problemu.
Nad czym musisz, tak myślisz, teraz popracować? Jeśli widzisz przebieg tej walki, obejrzysz ją sobie, to myślisz, że jakie są główne punkty, które teraz musisz do tego października poprawić?
Szczerze, zapierdzielam już od jutra sam boks. W zapasy, zapasy wiem, że sobie poradzę, nawet jak będę spał i nie robię je pół roku, bo one gdzieś za dziecka zaowocowały. Ja trenowałem, jak byłem małym chłopcem, zapasy do juniorów, więc nawet jak prześpię te trzy miesiące, to wiem, że sobie wykończę tą nogę, ale stójki brakuje. No to będę się okłamywał, brakuje stójki. Nie ma tej pewności, żeby pójść w te wymiany. No i te ręce mi odcięło też, może dlatego, że za mało tej stójki dziś robimy u siebie w klubie i gdzieś na wyjazdach, że dziś nie ma trenera.
Dałem troszkę teraz ciała z tym przygotowaniami, na pewno będzie mm, miał pierdziel od mojego menadżera, bo nie zrobiłem tego, co chciał. <laughs> Gdzieś mi treningi ustawił w boksie, gdzieś to <laughs> odstawiłem na drugi plan. No więc, no dokładnie, <laughs> wiem, że będzie ładny opierdol.
Czyli po prostu nie chodziłeś.
Przemku, ja, ja jeszcze o jedną rzecz chciałbym zapytać, bo Grzegorz Szulakowski, niech to nie będzie atak w jego stronę, on zawsze się kojarzył z takim archetypem sportowca, tak? Super sportowe gale, to też czy ty nie byłeś zaskoczony, że on zmierzy się z Normanem na, na gali jednak freakowej?
Wiecie co, on się zmierzy na gali freakowej, ale to jest walka e, sportowa i to bardzo mocno sportowa, tak?
No, sportowa.
Park jest naprawdę w czołówce, więc on nie walczy z freakiem, tylko walczy w freakowej federacji, gdzie mu ładne pieniążki prawdopodobnie zaproponowali, ale walczy walkę bardzo mocno sportową z Parkiem.
Okej, a mógłbyś też nam coś więcej powiedzieć o formie e, Szulakowskiego? Jak on, czy on ostatnio był cały czas w treningu, czy jednak bardziej się skupiał na tej własnej swojej organizacji i innych pozasportowych aspektach?
No to powiem tak, jest naprawdę w gazie już od y, dłuższego czasu, bo już coś od dłuższego czasu kombinował, żeby sobie coś zawalczyć, gdzieś tam wziąć jakąś waleczkę, więc y, to, że miał coś dużo na głowie, teraz miał od tego też ludzi, ma swojego y, wspólnika, który gdzieś mu te gale też tam ogarnia, więc na pewno będzie bardzo dobrze przygotowany, bo widzę, co robi na sali.
Powiedziałeś, Przemek, że będzie opiernicz, że tak się delikatnie wyrażę od menedżera, a Szuli co powie? Co powiedział?
No powiem tak, mój cały narożnik powiedział, no że <laughs> dobrze, dobra była walka, oczywiście oni, wiesz, pocieszają mnie, żebym gdzieś się nie załamał, no ale też będzie opierdziel, nie? <laughs> No od wszystkich.
No to chyba cię nie męczymy już dłużej, bo sporo cię czeka, widzę, że masz dużo na głowie.
No tak, dziękuję wam bardzo. Chciałbym też podziękować e, moim wszystkim kibicom, mojej rodzinie. Oczywiście pierwsza była na gali moja córka, którą ja wychodziłem, jeszcze gdzieś tam widziałem zapłakaną, dałem mi buziaka e, w czółko i poszedłem do ringu. No i oczywiście moim wszystkim sponsorom, e, bez których ta walka i te przygotowania nie byłyby tak proste i łatwe dla mnie, tak? Bo naprawdę oni robią mega robotę, za co im bardzo wszystkim dziękuję. Są mega dla mnie, dla mnie pomocni, naprawdę. Dziękuję im bardzo.
Okej.
Dzięki.
Dzięki, Przemek.
Dziękuję.
Dzięki.